Siemanko, cześć. Sprzedajemy dzisiaj lucika. Lucik zbierany przez około miesiąc. Są tutaj hunty w duo z Edekiem i są tutaj hunty solo. Wszystko rozliczone, więc cały hajsik, co tutaj będzie, leci do mnie. I zobaczymy, ile tego wyjdzie. Ogólnie depo zawalone, dziewięć i pół tysiąca miejsca, więc trzeba to jakoś tutaj ogarnąć. Nie chcę strzałek. Więc jedziemy. Pierwszy Jasir. Strzałek, boltów. Pierwsze podejście Jasirka. High, trade'ik. Wszystko widać tutaj, że będę sprzedawać? Widać, widać. No to jedziemy. No to jedziemy. Trochę tego będzie. Siemanko, siemanko, witam, witam.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud.
Tego jest. No dobrze, że przy pierwszym podejściu już tyle pójdzie. Level odrobiony? Ja nie padłem. Jaki, jaki odrobiony? Jak ja nie padłem. Drugie podejście. Oczywiście, jedziemy. No i zaraz lecimy po raz trzeci. Ostatnie podejście do Jasirka.
It's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down.
Mamy to. Sprzedajemy. Pierwsze podejście. Pierwsze podejście. Rashid. Burfena trzeba wywalić do depo, bo zaraz będzie lipa. Drugie podejście Rashid.
O Jezus, sprzedałem swoje glacjery. Dobra, nieważne. Ale dwor-, Dwarfena dalej nie wywaliłem. Nieważne, z tymi glacjeriami. dwadzieścia glacjerów to jeszcze nie jest koniec świata, ale tego Dwarfena to jednak trzeba wziąć i wywalić. Dobra, ostatnie podejście do Rashida. Trochę już tak mało tego zostało. O, już miałem nawet włączone. Ale no, tyle. Lecimy dalej, z diamencikami teraz. Zaczynamy.
The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away. Like the seconds, the beginning and the end. Uh, but if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store.
No, sporo tego.
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright.
Idzie, idzie i końca nie widać.
They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights.
No i tyle, poszło. No i jedziemy z gemkami. Cyk, cyk, tradzik. Trochę tego jest. To jedziemy. I poszło, szybko, sprawnie. Pierwsze podejście do dżinów. Cyk, cyk i sprzedajemy same kosmiki. Jedziemy dalej. Lecimy z następnym podejściem, znaczy drugim, do dżina. Znowu wandziki. Na tym się jeszcze wandy nie skończą, co najlepsze. Jedziemy dalej. Trzecie podejście z wandami. I to jeszcze dalej nie będzie koniec. Coś tam jeszcze tych wandów zostało. Chociaż szybko idzie. I sprzedajemy już ostatnie podejście do tutaj dżinów. Resztki z wandów. I od razu lecimy do Nachboba, u którego mamy sporo Firaxów do sprzedania. I co my tu mamy? Firaxiki oczywiście. R H, Bochy, Poszki, Shadowy, Fire'y i tyle. No i robimy podsumowanie. Sprzedajemy, czy sprzedajemy, oddajemy hajs do banku. I mamy czterdzieści cztery i pół K K. czterdzieści cztery i pół K K z itemów, które sprzedawałem u N P C-ków. Łącznie sto dziewiętnaście i pół, prawie sto dwadzieścia, bardzo blisko sto dwadzieścia. No i na markecie sporo jest tutaj wystawione, a dokładniej sobie możemy zobaczyć. Jakieś trzysta K, trzysta, stówka, jeden trzysta, prawie trzy, jeden dwieście, E, dwójka, dwójka, jedynka, jedynka. No takie sześćset, siedemset. Myślę, że koło dyszki tutaj jest, nawet więcej. Może piętnaście, jakby się wszystko sprzedało, byłoby pięknie po takiej cenie, jak tutaj została wysta-, zostało to wystawione. Więc łącznie byłoby sto trzydzieści pięć. Coś koło tego bym tak strzelał. Tyle. Dziękuję za oglądanko. A, no i łącznie tak ogólnie rzecz biorąc to pięćdziesiąt osiem. Nie wiem, możecie sobie policzyć. E, tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. E, zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się następnym razem. Elo.